Historię na dzisiaj. A was zasypuję tymi historiami. Byłem na studniówce. Studniówka była chyba w lutym. Byłem wtedy jeszcze na studniówce z moją byłą, ale już nie, wtedy już z nią nie byłem. Nie dopytujcie już. No i tam też się z nią trochę pokłóciłem w tej studniówce po prostu. I nie był to może mój kolega, to był to po prostu mój znajomy. Był to przyjaciel moich kolegów. On jest rok starszy niż ja. I on to był ze swoją dziewczyną. I jebany cały czas podchodził do mojej byłej, cały czas jej proponował taniec i tak dalej. To chyba się zgodziła trzy razy na to. Potem już mu odmawiała. To pytał ją co parę minut. Tak, taki natarczywy był strasznie. A jak, a jak widział, że ona odchodzi od stołu, to biegł za nią. Swoją dziewczynę miał w dupie, ciągle za nią latał. Było to strasznie dziwne, no czułem się komfortowo. Jeszcze powiedziała mi, że jak z nią tańczył, to co chwilę mówić tym, że po co ty z tym Kubą jesteś? Daj sobie spokój, możesz mieć lepszego, naprawdę, daj sobie z nim spokój. I proponował jej wspólne wyjście, że może wyjdą po studiówce, się spotkają i tak dalej. Ona mi to wszystko powiedziała i odmówiła mu. A jebany był tak pewny siebie, że przy stole, jak siedział naprzeciwko niej, to bo, bo ona mi to potem to wszystko powiedziała, że sięgał po wódkę, a złapał ją za nogę, takiego przyciągnął do siebie, ją po nodze smyrał, obok swojej dziewczyny. I ona mu próbowała wyrwać nogę, ten nie chciał, ją trzymał. I w końcu wyrwała nogę. To co zrobił pierdolony? Następnego dnia, rano jak wstał, to napisał do niej, że hej piękna, co u ciebie? I czy nie chcesz z nim wyjść? Że ona, że nie, nie chce. I zaczął jej proponować seks. No tam mu odmówiła. Strasznie pojebany człowiek, naprawdę. Powiem, że on, że on jest ze swoją dziewczyną w związku od, w związku od trzech lat już. No i ona mu to odmówiła, to, to jej pisał się, że dlaczego, chodź, wyjdźmy. Źle ci było, możemy to dalej pociągnąć. Ona mu napisała, że co pociągnąć? Że no nic nie było między nimi, że tylko on ją złapał za nogę, ta się wyrwała. On powiedział, że mu się podobało i chce coś więcej. Niezła kurwa patologia. No i o, o, zrobiła screeny na wszelki wypadek, bo potem powiedział, by wszystko usunąć i nic mi nie mówić. No i powiedziałem jej, że nie, no, że tak być nie może, że mnie to nie obchodzi i trzeba to pokazać jego dziewczynie też. No i pokazaliśmy to wszystko jego dziewczynie. Jego dziewczyna się porozryczała. Ogólnie on ją kilka razy już zdradził, ale ona tego nie przyjmuje do siebie i szuka winnych wokół siebie. No i jak to się skończyło? Oni są dalej razem i o wszystko obwinili nas. Woman.